Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, ze mną jest pan Niedźwiedź.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, dalej oblegam Norfolk.
Dokładnie, jeszcze tylko pokażę szybciutko tutaj jeszcze, mm, jaka jest sytuacja generalnie z Toskanią, bo nam się tutaj dropnęła, nie zwróciliśmy zupełnie na to uwagi. Ale już wysłałem tutaj statek, słuchajcie, jeden, żeby zablokował im tutaj akweny. O nie, zdążą przejść? Czy nie zdążą? Kurwa, zdążyli!
Zdążyli naprawdę.
W ostatniej sekundzie zdążyli, Niedźwiedź.
Aaaa. No to może plan awaryjny. Armię tam stworzyć jakąś. Damy radę? Zanim padnie Kyoto?
Nie wiem. Nie wiem.
No warto zaryzykować, mamy cztery tysiące dukatów. I tak z nimi...
Gdzie są moje transportowce wszystkie? Aha, tutaj są chyba wszystkie transportowce. Wiesz co?
No chyba, że tam dopłyniesz.
Z... Jak szybko zdążę zrobić flotę transportową?
Chyba, że... Chyba, że... No trzysta dni ci to zajmie, więc rok. To dojdą na pewno.
Robię transportową.
A z tą technologią, jak my tam mamy fort na poziomie drugim, to padnie raz dwa.
No to będzie chujowo.
A jak padnie nam stolica, to będzie syf straszny.
No. Nie mamy żadnych armii w ogóle nigdzie? Mamy jedną armię tylko w Chinach i to jest wszystko?
Blokują nam... Ej, chwila, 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 bo tutaj stoi czterdzieści, a nie, to jest dwadzieścia jeden karaków, więc chyba pewnie nie mieliśmy szans, nie? Jakbyś wypłynął teraz. No
Nie patrzę tam.
Tutaj stoi taka ta flota.
No może być ciężko. Permi Solika bym sobie.
Portugalia chce White Peace'a, biorę.
Bierz, bierz, bierz Portugalii White Peace.
Perm i... Okej, wyślę tam... A, wyjść, wysłałeś już, dobra, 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 dobra.
Dobra, obstawiłem to.
Dobra i...
Otomani nie walczą z nami, przepraszam?
Hmm, chyba nie. Nie bierz żadnych idei na razie, nie bierz, nie bierz, nie bierz, pamiętaj.
Nie biorę, nie biorę. Hiszpania już nie jest naszym rywalem, stary.
A.
Zdajmy im embargo.
O.
Ogarniesz tu buntowników tam?
Tak, zaraz o, o matko bosko, skąd w ogóle oni... Czemu mamy tyle overextension? Nie, nie mamy, to nie jest over.
Nie, nie mamy.
Czy Polska idzie nam pomóc? Czy mi się wydaje? Polsko? Okej, Polska idzie nam pomóc. Norfolk padło, czy mi się wydaje?
Nie wiem, czy, czy podejdzie. Tak, Polska idzie nam pomóc.
Okej, Norfolk padło, idę zmasakrować tych Anglików w Londynie.
Polska jest naszym sojusznikiem, nie?
Mhm.
I mają military access u nas, więc luzik.
Czym... Tak.
Dlatego nam pomagają.
Zmasakrowałem armię Anglii.
Spoko.
Idę dalej na północ, do Szkocji.
Dobra, zajebiście. Ja ogarniam temat tutaj. Nie mam specjalnie jak się bronić przed tą Toskanią, nie, nie ukrywam w ogóle.
No tutaj się staram ich, postaram się ich zmusić do czegoś. Jeden fort.
Toskanie?
W sensie ten, yy, Anglia, Anglia.
Co?
Jak jeszcze jeden fort im padnie, to będę mógł wyjść z tej wojny tak zadowalająco, czyli całe południe, całe południe Anglii, ten cały English Channel, nie?
W sumie to nas głównie interesuje, bo tam ta północna Anglia to raz, że jest biedna, a dwa nas gówno obchodzi, nie?
No właśnie, więc jeszcze to Lochan, czy jak to tam się nazywa?
Lothian.
Lothian, tak, Lothian to, to w Szkocji była stolica chyba dawniej.
Mhm, chyba tak.
No, no to to oblegę i mogę, mogę wyjść z tej wojny.
Dobra. Szybko puściłem kilku buntu, tych, kilku ludzików naszych. To rozumiem, że moje kolonie...
Chcemy go Kaido?
Że... Słucham?
Chcemy go Kaido?
Dlaczego by nie?
No to tysiąc sześćset dukatów w dupę.
To co za problem? Czemu dziewiętnaście tysięcy dział tylko gdzieś oblega?
Mm, bo rozdzieliłem armię, bo oni tutaj zaczęli rekrutować pojedyncze jednostki, wiesz? I teraz chcę, chcę je zniszczyć i...
Wiesz, że ganiasz dziewiętnastoma tysiącami dział?
To za cztery tysiące to miażdżę po prostu, nie? Masą ich miażdżę, o.
No i wybuchają.
Oni ma... nie mają prestiżu.
Źle poszedłeś.
Czy widzę.
O, Lothian padło.
Upadł Lothian. Pauzować? Chcesz zobaczyć, jak, jak wygląda PiS? Kyoto nam padło, kurwa.
Mhm, mhm. Kurwa. Dobra, ale może nie będą się na to przy-, przyglądać.
Zobacz PiS, jaki teraz wygląda.
Ach, no.
No spojrzyj.
No, jeszcze jeden, jeden fort musiałby paść.
Ifi? Fifi, tak? Czy... To jest pierwszy poziomy fort, stary, to zajmiesz to w chwilę moment.
Mhm, Fifi. Idę tam, dobra, idę tam, dobra.
Pościgaj tej ich armię i tyle, nie? No chuj z tym Kyoto, nic nie zrobimy, no. No tam nas to Toskania pozajmuje hardo, więc to jest trochę Lipton. Jesteś w stanie ich wypisować stąd? Mamy low war exhaustion, bo nam padła stolica. Chujowo.
Dobra, Fifi. Niech jeszcze Fifi padnie i będę z nim pisował. Toskanii ma, Toskania ma Setsu, dobra.
No, zdobywają nam te prowincje. To chujowo, bo nas zaczną zaczną odcinać od hajsu.
Okej, Fifi padła, dobra. Dobra, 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 sprawdźmy, sprawdźmy teraz.
Sprawdź teraz.
Jeżeli, no to tyle, ile teraz nam się uda wziąć, tyle bierzemy, no bo...
Czemu flota nasza wypłynęła? Aha, bo nam zajęli Gloucestershire. Nie, Glamorgan.
Tak, tak, dlatego, dlatego mówię, że teraz będę musiał pisować, czy mi się to podoba, czy nie. Dobra, więcej niż to, więcej niż to, co teraz tutaj zaznaczyłem, nie wezmę.
Kurwa. Floty nie powinniśmy stracić. Ile war extension?
osiemdziesiąt osiem.
Pła, bierz.
Plus jeszcze hajs im zabiorę tam trzysta dukatów. Nie, dwieście.
War repsy prędzej, jeżeli już.
Mówisz war repsy?
No bo to na dłużej ich boli, nie?
A zobaczymy, czy dadzą war repsy. Nie, da, nie, nie dadzą, nie dadzą, nie dadzą.
To zamiast hajsu, to weź war reps.
War rep, hajsu dadzą tylko dwieście.
No to weź hajs i tyle. To floty odbudujemy sobie i to wszystko.
Okej, że nie, nie, ona przestanie walczyć teraz.
Dobra, no to go.
No, no dobra, otrzymaj. Szybko. I teraz jest ten i flota przestaje walczyć, dobrze. I mamy...
Poczekaj, chcę spauzować sobie, przyjrzeć się, co?
No, południową Anglię mamy, nie?
Mm, etniczny Londyn. A jesteśmy w stanie to skorować wszystko?
Mhm. No oczywiście, a Londyn w ogóle kosztuje trzydzieści sześć. <laughs>
Ja pierniczę. Faktycznie malutko. To Wessex ma więcej developmentu niż Londyn?
To bierzemy, bierzemy ideę.
Ty, ty, Wessex ma więcej developmentu niż Londyn. Kleisz to?
Bez sensu w ogóle. Bierzemy ideę, influence i tę drugą. Maksujemy. Jedna.
To jest...
O. Mogliśmy najpierw wziąć...
Dobra.
A, głupie głupki!
Co?
Głupie...
Unjustified Demands? No.
No, Jezu, jakie głupie grubasy z nas!
No.
Tak to jest, jak się nagrywa po przerwie.
Dobra, biorę admina i tyle, nie? Jeszcze.
No.
Zostało nam jeszcze Tolerance of Heretics, będzie mi idea cost minus dziesięć procent w ogóle, nie?
Dobra.
Fajnie! A nie, jesteśmy powyżej overextension, bo mieliśmy jeszcze trochę w Szwecji, wiesz?
A no tak, no zapomniałem.
Porozdzielaj te wojska tutaj w, w tych, w Wielkiej Brytanii, a ja zrobię jakiś taktyczny kilka staków w naszym kraju, bo zaraz będziemy mieli w chuj buntowników, tak, tak generalnie.
Dobra.
Że Polska nam troszkę pomaga, ale potrzebujemy jeszcze jest jeden stack tutaj. Jesteś ze mną?
Mhm, tak, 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 tylko że tak...
No dobrze, bo się przestraszyłem już.
Tak obserwuję, że...
<laughs> Zrobię jeden taktyczny stack jeszcze w Chinach, wiesz, bo mamy za mało ich.
Coś mi tutaj nie zgadza, wiesz?
Co?
No bo tak jakby mi nagle... Znaczy, to, to dziewiętnaście tysięcy dział, nie? Skąd to mi się tutaj wzięło?
No.
No bo jed, obie te armie na północy mają po dwadzieścia sześć tysięcy żołnierzy, są pełne. dwanaście, cztery, dziesięć.
Bo raz wytraciłeś jedną armię, wiesz, mogłeś po prostu się gdzieś tam splitować czy coś takiego i ci nie wyszło coś.
Aha, czyli tutaj mamy jedną armię, która jest bez sensu. Chyba że ona się będzie regenerować.
S...
Nie, nie będzie.
Ona jest trochę bez sensu, tak, to prawda. Ją wyślemy gdzieś do odesłania i tyle.
Dobra. No to od, otrzymaj.
Otrzymuję.
Nogaja można by zaanektować w sumie.
A nie anektujemy go? A już możemy, to dawaj go. Bo on się kurwa buntuje cały czas tylko i chuj z nim jest.
No. Bierzemy go.
A nie, już go anektujemy. Aha, bo zacząłeś, dobra. Yue weszło w koalicję.
Co?
Liège! O kurwa, Flanders.
Liège! Flander! A no w sumie zabraliśmy pół Anglii, no to, to było do przewidzenia.
No. O kurwa, koalicja, stary, tego się nie spodziewałem.
No. Mamy jakieś nowe policy fajne? Wynikające z influence?
Zdejmij tą, zdejmij tą od floty.
Du, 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 du.
No.
Diplomatic Annexation cost minus dwadzieścia procent. Bierzemy? Policy?
Nie ma, a nie mamy jej? A bo my ją chcieliśmy wziąć, stary, pamiętasz?
Nie mamy. Aha, to my ją bierzemy.
To weź ją i to powinno szybciej pójść.
No i dzięki temu...
Gdzie, gdzie mój policies? Kurwa, nie mogę jej znaleźć. Zgałganiłem coś. Gdzie mój policies?
No w zadaniach.
A, w zadaniach, Jezu, chodzę i patrzę.
<laughs>
Tą od floty by się trzeba pozbyć, jeżeli można.
Nie wiem, chyba można.
Nie, ona ma do dziewięćdziesiątego ósmego roku musi być, bo polisy są na dziesięć lat.
Mhm. Coś jeszcze ciekawego to jest? Income from vassals, to jest gówno, gówno. No.
Wziąłeś to od tego, do aneksji?
Tak, wiem.
Okej. O Jezus Maria, tych buntowników wypierdala. Stary, kurwa, już jest.
No, ale dobrze, że nie w Anglii, dobrze, że nie w Anglii. Tam ma, możemy armię robić.
Dawaj mi generałów potrzebuję. Zabieram generała.
Bierz ich, bierz ich wszystkich.
O, właśnie to robię.
A ta armia gdzie idzie? Ta armia tutaj powinna iść. No tędy. Spoko, przetrwamy.
O chuj, dużo buntowników.
O!
Trondela, Kobodo i jakieś chuj wico.
Ale patrz, oni w ogóle nie mają morali, nie?
Yy, Wyspy Owcze, Faroe Islands, wrzucaj tam wojsko. Prze, przerzuć je flotą.
Już, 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 tylko muszę tu pop-upy. Dobra. I teraz tak. To jest flota transportowa. Dobra. Biorę tę dwudziestkę szóstkę.
Kurwa, wypierdala ich w chuj.
Blekinge. Dobra, mamy wszędzie armię, więc spoko. W Szwecji się...
No, nie tak wszędzie. Polska nam sporo pomaga, to muszę przyznać. Szetlandy pękły.
Attach to transport. No panowie.
A, przypominam, tak szybciej troszkę idzie.
Jezus, za, za dużo tych pop-upów.
Za szybko gra idzie, co?
Aha.
No chodź na dwa, jak mamy te bunty, co? Będzie trochę prościej.
No zobaczymy. W sumie
Bo mi, mi za szybko pop-upy spierdalają, wiesz? Ja nie jestem w stanie zobaczyć, co się dzieje. Blekinga, dobra, już widzę. Tutaj dajesz radę, spoko.
poszedł, drugi poszedł, na Szetlandy się desantuje właśnie.
Aha. Dobra. To drop it like a hot.
Chwila, desantuje się? Oj, desantuje się, dobra. Yy, bunty tutaj idzie, bunty masakruje, Nogaj niedługo będzie nasz. Okej, wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą.
Dobra, wszystko pod kontrolą, super. Tutaj jeszcze mamy troszeczkę w stepach, mamy trochę tych buntowników, ale to już nie jest jakiś większy problem. Zaraz mam już kolejną armię zbudowałem, więc luzik.
Wziąłem zadanie, żeby zredukować over...
O, o kurwa.
O kurwa!
Możesz nam wypowiedzieć koalicję wojna, wiesz?
Bolimy się i do nas nie dopłyną. Chyba jeżeli już nasza flota będzie pilnować naszego Nipponu, to nam nie dopłyną.
Właśnie, flotę odbuduję, co?
Przede wszystkim teraz musimy zainwestować, moim zdaniem, w taką naprawdę potężną flotę. Taka, wiesz, taka flota, flota. Bo już jesteśmy w tym momencie takim krajem.
No to zrobię sto statków, co ty na to?
No. Widzę, że ta jedna nasza flota jest zniszczona. Tak lekko.
Wiem.
Tam może wpłynę gdzieś do portu. Oho, ho, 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 ho. Okej, Anglia, Anglia, Anglia.
Garnij Anglię, bo ja zupełnie nie patrzę tam. Przegraliśmy jakąś bitwę.
Tam stało coś, jakieś tysiąc żołnierzy chyba.
Dobra, robię sto statków.
Zrekrutowane chyba przez Anglików, wiesz, więc na tej lepiej. O matko, dwa eventy zatrzymuję na chwilę.
No, spoko.
Możemy dostać... O! Ej, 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 ej. Musimy się nad tym zastanowić.
Możemy dostać.
Możemy dostać córkę. Będziemy mieli... Ona ma average claim.
A...
dziesięć legitimacy stracimy, ale ona jest pięć, pięć, pięć.
No.
Spoko.
Bierzemy ją?
Jasne.
No to mamy. pięć, pięć, pięć.
Ty, tak patrzę na tę koalicję,
Mhm.
to weszli tylko ci, co mogli wejść. Wiesz?
To dobrze. Boże.
Nie ma się co bać w sumie tej koalicji. Bo większość jest poniżej, poniżej pięćdziesięciu.
To fajnie.
Mo- Moskwa jest, ale Moskwa się boi, Szwecja chyba też się boi.
Za chwilę trzydzieści dwa tysiące buntowników w Kornwalii mi powstanie, ale nawrócą się na Shinto.
No to ustaw tam wojsko w Kornwalii.
No i idę właśnie, idę właśnie. Jeszcze te dziewiętnaście tysięcy dział ustawię dla pewności. Kongo powstało.
Od Szetlandów wojsko możesz zabrać, stary. Prawilnie przypominam, wysyłam ci je na statek od razu.
No to mogłeś attach to transport zrobić.
Dobra, zrobiłem to w taki sposób.
No no ja się tam
Polska, Polska nam walczy z buntownikami, więc ludzie. Przynajmniej z jednej strony spoko. Internal conflict gdzieś się skończyły? A masz...
w Mali.
Klu- Czuj? Gdzie jest kurwa czuj? Gdzie to było?
Czuj, to gdzieś przy Nogaju było.
Ach, tu już pamiętam. Już ich widzę. Nie, to jest Bezbalik. Czuj, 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 czuj.
Czuj, czuj, czuwaj.
Czuj. O tak, już widzę. Ach, tu jesteście. Dobra, wszystko już wiem. Nie, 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 idźcie tutaj, panowie.
Ili.
Ili, okej. Dobra, wszystko obstawiam.
Dobra. Okej.
Te, te tutaj tych brudasów akurat ogarniam jeszcze, w miarę.
No.
Polska mi sporo pomaga, więc jest spoko. Niestety Polska na granicach nie ma wojska i teraz tam dostajemy po piździe, wiesz?
Dobry sojusznik Polski. Dobry sojusznik Polska, trzeba będzie ją zmasakrować.
Na pewno kiedyś. W Karelii nam wybuchli, tam nie mieliśmy wojska zupełnie, wiesz?
Mm, mamy tam jedną, jeden oddział, dwa oddziały mamy operacyjne, widzę.
Przesyłam woja do... No przesyłam właśnie tam. Oxfordshire.
Masakruję. Wszystko pod kontrolą, dobra.
Łek Astrachani. Kurwa, tutaj nie ma wojsk polskich już. Commonwealth wypowiedział imperializm.
Moskwa na...
<laughs> Pierdoleni imperialiści, nie?
No, próbuję naszą Moskwę zabrać w ogóle, co to ma być?
Dobra. Zresztą Moskwa to już teraz jest warta funt psich kłaków, tak na moje, wiesz.
Sam fakt, to jest, wiesz, tutaj chodzi o honor.
O, honor.
Polska wraca z armią. Ona ma mocne problemy z tymi naszymi buntownikami. Ta technologia ich zżera.
No, nasi buntownicy mają sto dwadzieścia pięć, wiesz.
Mhm.
Mm, dyscypliny, nie? Więc to nigdy nie jest spoko do walki. W sumie dla nikogo, dla w sumie żadnego kraju, nie?
Jakbyśmy się... Szkoda, że my nie możemy przejść na protestantyzm, bo tam jest taki fajny myk, że tam możesz sobie chyba plus dwa i pół dyscypliny wziąć jako bonus.
Wiem, wiem, wiem. I moral do armii, pięć.
Tak.
Daję speed trzy, co?
Dobrze. Wciąż jesteśmy drudzy. Kto jest przed nami?
To mani pewnie.
Smutna sprawa.
No troszkę. Lapland.
Lapland to...
Stawisz?
Aha, tak, tak, tak. O Jezu, czemu pięćdziesiąt jeden tysięcy żołnierzy w jednym tym stoi?
Nie wiem.
No to niech jeden pójdzie tu.
Dobra, niech siege Miksę? A, kolonie jebać.
Mm. Dobra. Mam tutaj tę naszą flotę, jak chcesz, możesz ją gdzieś zabrać.
Katolicy, bo chyba coś.
Znaczy...
No to zrób to, ja tego tam średnio mogę spojrzeć.
Czy ona jest w Anglii, nie wiem, czy gdzie ją chcesz w ogóle.
Yy, zostaw ją tam.
Dobra.
Okej, jedna idzie tutaj, już doszła. Doszła, śmieszne słowo.
Hehe.
Jak twoja dziewczyna wczoraj w nocy.
Aha.
<laughs> A coś o tym wiem.
Nie było mnie w domu.
<laughs> No wiem. <laughs> Ja byłem.
<laughs> Nie ruszasz się z domu.
Ach, twojej dziewczyny zawsze.
Nie masz przyjaciół.
Ale mam twoją dziewczynę.
No nie bardzo przyjaciół.
<laughs>
Nie, wyto- nie dotoczyłbyś się do drzwi nawet.
Wysłałaś misjonarza? Wysłałeś.
Nie, ty wysłałeś. Nie, ja nie wysłałem nic.
A, no to ja wyślę do Karelii.
Dobra, skończyło się overextension.
Dobra. <laughs> Skończyło się, skończyło się over.
dziewięćdziesiąt siedem.
To jest tak <laughs> dziewięćdziesiąt siedem procent.
No w sensie po, powyżej setki się skończyło, nie? O tym mówię. Szkoda, że tą Moskwę nam zjedzą. Tak chętnie bym ją zjadł samemu, nie?
No. Może Commonwealtha możemy zaraz zjeść, to tak całkiem serio.
W sumie.
Stworzyć klient state jakiegoś.
W sumie.
No tak chcieliśmy.
A jak tam Otomani ich lubią, czy nie? Nie, no są rywalami.
O, jeszcze jednych buntowników mamy przy Nogajach. O.
Już tam wysłałem ludzi.
I jedni buntownicy gdzieś przy Szunie byli, już tam wysłałem.
Ach, wysłałeś tych już. Dobra, to ja zostałem... A, to są ci nogajscy, halo. Halo, panie, panowie z Nogaju, wyjdziecie tutaj. Dobra, wszystko mam. To jedną armię odsyłam do Chin w takim razie. Czemu dwie armie wysyłasz na raz tam?
No nie wiem, bo tam jest jeszcze prowincja okupowana. Chciałem tam stanąć i ją przerwać. Okej. Ale my co chwilę hajsu dostajemy. Ideę mamy nową. Maksujemy, maksujemy.
Jaką? Bo to jest idea cost, nie? To obowiązkowo maksujemy. To w ogóle nie ulega jakiejkolwiek wątpliwości.
Austria wypowiedziała imperialistyczną wojnę Węgrom.
Cóż to za, za, za wojsko jest? Aha, to są transportowcy, dobra.
Ty, Aust...
<laughs> Toskania ma czterdzieści tysięcy wojska, u nas i nie może tego odesłać.
A, ty, Austria, Austria powiedziała imperialistyczną wojnę Węgrom. Taką, konkretnie taką.
O! A Węgrzy nie są więksi od nich czasami?
No nie, Austria jest praktycznie cesarstwem.
Tak? A, faktycznie.
No.
Węgrzy też nie są mali. Ale oni chyba coś dostali w łeb od Otomanów, odnoszę takie wrażenie, bo chyba byli więksi.
No możliwe, że mieli Bośnię jeszcze.
Chociaż nie widzę jakichś specjalnych korów.
Japonia w Wielkiej Brytanii. Śmieszna sprawa. Francja. O, co się dzieje?
Yy, Stany generalne. Czyli wygląda na to, że French Revolution has started, przyjacielu.
Właśnie widzę ostatnio ten. Czyli to nas nie dotyczy, bo...
O.
Bo... Bo...
Bo co?
Bo...
No bo zaraz będzie revolutionary i będziemy musieli z nimi walczyć.
Bo mamy, musielibyśmy mieć stability less than zero.
Nie, rewolucja nas nie dotyczy, ale jeżeli jeden rewolucyjny rząd się pojawi, to będzie... Mm, będzie, będzie, będzie mieli prestiż w dół.
No to... Wiem, wiem. Wiem, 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 to akurat wiem.
Dobra, Moskwę dojadamy do końca?
O, już widzę, zjedli to.
No.
A zostawili ten, Newę. Petersburg zostawili. Możemy swoją...
Newę zostawili i ten, te dwie prowincje są i Norwegię dojemy tą kontynentalną, co zostało.
To, to zabieramy oczywiście, tylko może skorujmy najpierw to, bo się nie ma co spieszyć, tak mają trusa, więc...
Spoko. To ja bym szybko ich dojadł, tylko żebyśmy mieli już ten temat zabezpieczony i będzie dobrze. Czemu to stoją dwie jednostki na sobie? Odsuńcie się od siebie. Walczymy z Astrachani Separatists, ok.
Odsuńcie się od siebie. Dziel i rządź, odsuńcie się od siebie, natychmiast. Co to ma być? Nie pozwalam wam się.
Moskwa już jest tak naszym terenem bardzo. Bierzemy już teraz quantity, już militarnej chyba nie musimy specjalnie brać teraz, nie?
Tak, tak, tak. Manpower nam się teraz przyda, bo mamy troszeczkę w dupę. Po tym mostem.
No zdecydowanie.
Mutapa wypowiedziała wojnę Hiszpanii.
Ale bo oni raz już z nimi wygrali, wiesz o tym.
No, Hiszpania jest żenującym sojusznikiem. I przeciwnikiem jednocześnie też.
Ach, ta Hiszpania.
No.
Tej Francji trochę się boję, mimo wszystko.
No, Francja jest zawsze Francją, nie?
No, no tak statków nie ma, to się jakoś desantuje u ciebie.
Zawsze, nie?
Uh-huh. Ej, ona jest w ogóle w sojuszu z Commonwealthem. To jest straszne. A nie, nie jest. Dlaczego ona walczyła z Moskwą? A nie, jest. Dobra, jest. Dobra, dobra, dobra.
Tak? Jest Commonwealthem Francja?
Mhm.
To chujowo by powiedzieć wojnę Commonwealthowi.
No, nie za, nie bardzo można.
A Szwecja z kim ma? Wielką Brytanię, Brandenburgię.
Chociaż w sumie dzięki temu omijamy koalicję, nie?
Łącznie.
Chociaż przy, czy my się boimy o Jatai?
Po części. Znaczy w Francji możemy powiedzieć wojnę, wypowiadając wojnę Hanzie. Chociaż to jest znowu imperator, nie? Wtedy cesarz wchodzi do gry. A kto jest jeszcze cesarzem? Palatynat? No tak, cały czas Palatynat.
<laughs> Ale sojuszem.
Ile ty masz lat, chłopie? O, pięćdziesiąt lat już ma. Znaczy już, dopiero.
Bom, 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 bom.
Zaraz się cała Wielka Brytania skoruje, przyjacielu. I to będzie to. Wiesz co, tak mnie naszło teraz.
Huh?
Zawsze to starałem się robić, ale potem o tym zapomniałem. Wiesz co, zrobię najwyższy poziom fortu w Japonii, co ty na to?
Tak, tak, w Nipponie przydałoby się jednak. Ja wiem, że wyspa i w ogóle, i że koniec świata, ale Toskania udowodniła nam,
No, bo... No. Dorekrutuj tej piechoty do, tej, do tych dział dziewiętnastu.
że tak zażartuję, kliknij teraz sobie na mapę ekonomiczną teraz, nie?
To jest chujowa ta mapa ekonomiczna.
Ale, ale, ale kliknij, kliknij i zobacz na, zobacz na nasz Nippon, nie? To teraz tak zażartuję.
No, trochę biedna.
Tuskania znalazła naszą zieloną wyspę! <laughs>
Aha. A. O!
Aha! No, no, no to, no to witajmy.
O! E, tak, wysłałem do Malaki piratów.
Będzie Ref Spain. Ciekawe jaką mapę mam ten.
O, jakiś generał nam zginął, wiesz? Ale mamy tak dużo armii, że idę zrobić jeszcze jeden oddział. W sensie tak dużo hajsu, że idę zrobić jeszcze jeden kolejny stack.
Zastanawiam się,
Gdzie chcesz stack?
zastanawiam się, kogo zmasakrować.
Gdzie chcesz stack?
Nie wiem, gdzieś w Japonii chyba bardziej, wiesz, bo tutaj już...
Po co ci tam?
No bo w, w, w Wielkiej Brytanii wszystko mam. Znaczy, czyli w Wielkiej Brytanii jest ten problem, że mam wciągę te Flying Battery dziewiętnaście tysięcy i to nie, nie wiem, co z tym zrobić.
Pierdolne w Moskwie. To dobuduj sobie piechotę tam, usuń dziewięć dział, zrób dwanaście piechoty i cztery konie, co za problem. Zrób sobie szybko template'a i to wszystko.
Eee, nie. Za mało prowincji, za długo będą się rekrutować. Nie chce mi się.
Co?
Nie chce mi się. Po prostu mi się nie chce klikać.
Zaraz ja to zrobię po prostu, bo ty jesteś gruby. Już wiem, że na to liczyłeś od początku pewnie.
Tak, jestem. Tak, dokładnie tak.
Ja pierdolę, te wyspy, wyspy Owcze mają... Co wy... Poczekaj. Szetlandy mają trzydzieści dwa developmentu.
Ej, ej, zaraz ci powiem sekret.
No.
Liwonia, Norwegia i Moskwa chcą stać się integralną częścią naszego kraju.
Chcą się stać wasalami?
Nie, nie, po prostu... O.
Okej, wszystko zrozumiałem.
No, smutne, bo kliknąłem, żeby Norwegia zawołała swoich przy, przyjacielu, przyjaciół, nie? Tam, tam sojuszników.
Nie miała przyjaciół.
Miała Liwonia, ale Liwonia... A, jednak odpowiedziała, jednak odpowiedziała. Zastanawiała się, ale jednak odpowiedziała.
Wszyscy wybuchają, tylko nie my.
Okej. Znaczy my też troszkę sobie powybuchaliśmy, ale jakoś nam wyszło.
Chcemy Islandię?
No chcemy. Dorabiam ci wojsko. O, mamy trading i naval supplies. Proszę.
Mhm.
Usunę te dziewięć dział, jeżeli ci to nie... Gdzie jesteśmy blokowani? Przez Liwonię? Weź te statki nasze, żeby im dojebały, co?
To sześćdziesiąt osiem.
Eee, no, są chujowe, tam są same lekkie, tam nie ma ciężkich statków.
No ale to jest Livonia dwadzieścia cztery, to są transportówki.
No to wypierdol ich.
Chyba.
Skapci.
Dobra, chwila, bo tutaj mam event.
Dobra, już to zrobiłem. O, Cruise Gib.
O!
Ale doszła na do tronu ta nasza cipka mała, nie?
A czy następca ma też average, czy nie jest strong?
Ma pięćdziesiąt tego, legitimacy. Trochę chujowo, trzeba przyznać. Gdzie wy płyniecie tymi waszymi transportowcami?
A wise decision. Chcą się desantować u nas, ty, oni płyną do nas, do Japonii.
Kto? Liwonia?
No, chyba.
No i ścigam już. A poczekaj, czekaj, wróćcie tutaj szybko.
Mogę jakoś sprawdzić, dokąd oni płyną, czy naprawdę to jest... O, Newa padła. To był ich stolica chyba. Newa jest ich stolicą?
Czekaj chwilę. Nie mogę teraz zrobić. O, Great Britain jest valid rival już dla nas. Daj mi chwilkę jedną rzecz zrobić.
Kliknąłem sobie przez przypadek na mapę dyplomatyczną i na Moskwę.
Mhm.
To jest smutne, że jesteśmy... <laughs> Mamy za wszystkie jej kory praktycznie.
Okej, czekaj. Speed dziesięć, a wy ile macie speedu?
Każdy jeden.
pięć. Zrobimy inaczej. Zrobimy jeszcze tak.
Dogonisz ich?
No właśnie staram się to wykombinować, ale myślę, że już mi się uda.
Okej.
Bo zrobiłem, że ich ścignę samymi lekkimi statkami.
No to armia numer dwa idzie tutaj. Mamy przemarsz przez Polskę? Jak nie, to za chwilę dostaniemy.
Ta, zatopię ich. I to tak w chuj ich zatopię.
Moskwa naprawdę ma tylko dwie prowincje? Naprawdę.
No tam ich zabierasz, rozumiem już.
Tak, plus zabieram też całą Liwonię i całą Norwegię.
Hmm, mamy trzydzieści jeden procent w English Channel. Miłe, nie?
No, English Channel to jest chyba najlepszy handel na świecie. Jak tak.
Generalnie tak. Wielka Brytania też już nie jest dobrym rywalem. Mamy Trading in Fish, Culture Conversion Cost, jeżeli się to interesuje w jakikolwiek sposób.
To to nawracamy, wyżynamy?
To, to nie widzę sensu, wolę wymaksować T K, poza tym jeszcze nawracamy teraz, więc wiesz.
Mhm.
A T K, no ba, dyplomatyczne akurat jesteśmy do tyłu, o dziwo.
Ej, Norwegia w ogóle ma stolicę na Islandii. Ty kumasz?
Pueblo się znowu próbuje westernizować. Norwegia?
No, gdzie jest ta nasza flota transportowa? Trzeba tam przetransportować tych... A, zresztą widzę, że są obok akurat. No to attach to transport. Płyniemy na Norwegię. Oj, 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 co to było?
Coś nawracam. Co tam się stało?
Jakieś nagle mi tutaj wyskoczyły dziwne rzeczy przed chwilą, ale to był ułamek sekundy.
Zrobię to działa.
O, let them.
Sekundę, proszę.
<laughs>
Dobra, ciebie się pozbędę i zaraz tu poukładam ładnie te staki. Mam ci panie niedźwiedziu, że już masz prawie gotowy stak do walki.
Jezus, czwartopoziomowe porty w tej Liwonii. Co, co to jest w ogóle?
No, generalnie ludzie poprawiają te forty, my jako jedyni tego nie robimy.
Latgalia? Aha, wali, bijesz się z nią.
No i Anglia tego nie robiła.
No nie.
Warto wspomnieć.
U nas, no też nie wszystkie mieliśmy na czwartym, więc wiesz.
Co to znowu jest? Local unrest, local manpower, local autonomy. Dobra, niech będzie local autonomy. Przyjmuję. Chwileczkę. Gdzie jest to? To jest moja flota. Dlaczego tutaj dwa... Aha, dobra.
Co tam?
Nic, tak się dziwiłem, dlaczego nasza flota umiera. A wysłałem ją do Islandii.
Nie wiem. Liège wyszło z koalicji, tak dobrze mi się wydaje?
Tak, tak, wyszło.
A wiesz co jeszcze wyszło na mnie, panie Niedźwiedziu? Chyba całkiem dobrze ten odcinek, że myślę, że możemy go obecnie skończyć. Co ty na to?
Myślę, że owszem.
Dobrze, to moi drodzy, bardzo serdecznie wam dziękujemy. No, Funlandia okupuje Wielką Brytanię. Chyba kolonie zbuntowały się przeciw Overlordowi, więc to będzie jeszcze ciekawsze. No, jak wyjdzie to nam to zobaczcie już w kolejnym odcinku. Ze mną był pan Niedźwiedź.
Na razie.
Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to był Europa Universalis cztery. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.